Wyobraźmy sobie taką sytuację, że przyjeżdża student, który dostał się najbliżej tutaj na Uniwersytet Gdański, na matematykę, zgłasza się do dziekanatu i mówi: proszę pani, do pani sekretarki, która go przyjmuje, oto dostałem się na matematykę. Pani prosi o imię, nazwisko, patrzy, a rzeczywiście tak, pan zdawał na matematykę, ale możemy panu zaproponować albo filologię polską, albo historię. Tak, pan tutaj też, ponieważ przyjeżdża z daleka, prosił o miejsce w akademiku, ale tego miejsca nie ma. Tu spokojnie, na dworcu jest ciepło, nowy dworzec we Wrzeszczu, może sobie pan tu zamieszkać na ławeczce, później może pan coś znajdzie. I też prosił pan, żeby zwolnić pana z immatrykulacji, bo ma ważną rodzinną sprawę, ale nie ma takiej możliwości, albo pan jest, albo pan nie rozpocznie tego nowego roku akademickiego. No przyznacie, że mało to profesjonalne i że każdy by tylko wzruszył rękoma, ramionami i powiedział, no jak to, przecież tak się nie robi. A Pan Jezus tak dzisiaj właśnie zrobił. Można powiedzieć, no nie pomagasz, Panie Jezu, no bo przecież jak ktoś chce pójść za tobą, no to trzeba by go trochę docenić, powiedzieć, no to chodź, jakoś dasz sobie radę. Jak ktoś ma coś do zrobienia, no to dobrze, to przyjdziesz później, masz trochę czasu jeszcze. I tak dalej, i tak dalej. To nie jest jedyne miejsce w Ewangelii, gdzie Pan Jezus, tak można powiedzieć po ludzku, dosyć obsesowo traktuje tych, którzy chcą pójść za Nim. Na przykład wtedy, kiedy na początku Ewangelii Świętego Jana idą za Nim dwaj apostołowie i tak właściwie chcieliby usłyszeć jakąś pochwałę, no to Pan Jezus odwraca się i pyta, czego szukacie, czego wy chcecie? Nie macie nic do roboty? I tak Pan Jezus właśnie w ten sposób zupełnie inaczej podchodzi do tych, których można by trochę właśnie pochwalić, wzmocnić, powiedzieć o tym, co osiągną, jakie wspaniałe rzeczy ich czekają. Tak właśnie jest tu z nami ksiądz rektor w seminarium, no i gdybyśmy tak przyjmowali kandydatów do kapłaństwa, to, to byśmy ich wcale nie mieli. A jednak, a jednak Pan Jezus tak właśnie postępuje. I takie słowo mamy dzisiaj na rozpoczęcie tego roku akademickiego. I czasem w naszych sercach może być takie oburzenie. No jak to, Panie Jezu? Przecież trzeba zupełnie inaczej. Może byś na jakieś szkolenie z zakresu H R czy P R poszedł, żebyś trochę może przyciągnął tych ludzi do siebie. Te kościoły pustoszeją. Może trzeba by to zrobić inaczej.
A nawet patrząc na tej kanwie naukowej, to niektórzy właśnie no, nie potrafią pogodzić tej wiary i rozumu. No przecież wszystko trzeba poukładać, wszystko musi być na swoim miejscu. W nauce nie ma miejsca na taki chaos, na takie gdybanie, na taką niewiadomą, którą proponuje nam Pan Jezus. Ale Pan Jezus wie, co proponuje i wie, że człowieka stać na więcej i dlatego mówi tak bardzo konkretnie: jeżeli przykładasz rękę do pługa, nie odwracaj się za siebie, ale idź do przodu, a właściwie idź za mną, a poprowadzę cię tam, gdzie o własnych siłach nigdy byś nie doszedł. I żeby tą zagadkę trochę rozwiązać, albo też żeby tak trochę ocieplić ten wizerunek Pana Jezusa, to spróbujmy przypatrzeć się kilku fragmentom Ewangelii i właśnie tej ogromnej różnicy, temu rozdźwiękowi między człowiekiem, który przychodzi do Pana Jezusa ze swoją historią i swoimi oczekiwaniami, a tym, do czego Pan Jezus nas pociąga i co nam proponuje. Pierwsza historia to dziesiąty rozdział Ewangelii Świętego Marka, chociaż ta historia jest opowiedziana również przez świętego Łukasza i Mateusza, ale jesteśmy tu w gronie młodzieży, także myślę, że to jest dobra historia, historia o bogatym młodzieńcu. Znamy ją dobrze, on przybiega do Pana Jezusa i co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Przybiega do Pana Jezusa i tak po męsku chciałby kilka recept, bo jest przyzwoitym człowiekiem, nie zabija, nie kradnie, sam powie, że zachowuje przykazania od młodości, a jednak chciałby coś więcej. No i tak można powiedzieć stricte naukowo podchodzi do sprawy, poproszę trzy wskazówki, żebym mógł osiągnąć życie wieczne. A Pan Jezus zupełnie wybija go z rytmu i odpowiada pytaniem na pytanie. Dlaczego nazywasz mnie dobrym? Tylko Bóg jest dobry. Trochę tak trzymając się porównań akademickich, to załóżmy pierwszy dzień na uczelni, zgłodniałeś, idziesz do bufetu, czy u pani mogę kupić kanapkę? Dlaczego pytasz mnie o kanapkę? To, to jest takie zaproszenie do rozmowy, nie tylko żeby kupić i pójść i zjeść, ale zaproszenie do czegoś więcej. I Pan Jezus rzeczywiście zaprasza go, żeby spojrzał w swoje serce i spojrzał na to swoje pragnienie czegoś większego, życia doskonałego, życia wiecznego. I widzimy, że Pan Jezus prowadzi go do odkrycia, że w pójściu za Nim przeszkadza mu to, co on posiada. I tu niekoniecznie chodzi o dobra materialne. Ten człowiek nie poszedł za propozycją Pana Jezusa, który pociągnął go, żeby wszedł na drogę. Ten motyw drogi też pojawił się w dzisiejszym fragmencie Ewangelii, bo Jezus jest nieustannie w drodze. I wiarę można zdefiniować jako wejście na drogę, podanie ręki Panu Jezusowi i pójście dalej, pójście za Nim, pójście tam, gdzie On poprowadzi.
I w jego życiu było coś ważniejszego, co przysłaniało Pana Jezusa i nie pozwoliło mu za nim pójść. Nie pozwoliło mu pójść do tego czegoś większego, doskonalszego, do czego Chrystus go chciał poprowadzić. Mamy nadzieję, że ta sytuacja się zmieniła, że on zrozumiał, o co chodzi, ale w tym momencie nie był w stanie pójść za Panem Jezusem. Chciał mieć wszystko doprecyzowane, poukładane, a tu nagle Pan Jezus mówi: pójdź, zrobisz krok do przodu, okaże się, do czego tak naprawdę jesteś powołany. Inny fragment Ewangelii, który pokazuje, dlaczego Pan Jezus zawsze nas przekracza i jakoś tak zawsze inaczej patrzy na nasze życie i składa nam inną, dużo większą propozycję, to tym razem dwaj uczniowie idący do Emaus po tym, jak widzieli, że Jezus został ukrzyżowany. To jest Ewangelia Świętego Łukasza, końcówka, ostatni rozdział tej Ewangelii. I tam pojawia się takie słowo, kiedy zmartwychwstały dołącza do nich, ale oni go nie rozpoznali, bo byli tak bardzo smutni. Tam pojawia się słowo, a myśmy się spodziewali. I to znowu jest taka cecha nas, ludzi. Ludzi, którzy rozpoczynają naukę, którzy pracują jako naukowcy, że my mamy swoje bardzo konkretne oczekiwania, mamy swoje założenia i nawet jeżeli dostajemy jakiś grant, coś wstępujemy na jakąś drogę prowadzącą do tego, żeby coś odkryć, czy coś udowodnić, to mamy tezę swoją, którą trzeba po prostu udowodnić. I tak samo ci uczniowie. Oni znali Pismo, wiedzieli, co Pan Bóg zapowiadał przez proroków i to myśmy się spodziewali, prowadziło do tego, że właśnie tak trzeba zinterpretować to, co mówili prorocy, że Mesjasz wyzwoli Izraela. Jezus tak bardzo cierpliwie zaczyna im tłumaczyć, że prorocy mówili o pewnych rzeczach, ale nie mówili, że Mesjasz wyzwoli Izraela na tej zasadzie, jak wy myślicie. I otwiera przed nimi zupełnie nowe horyzonty. Horyzonty, że tu nie chodzi o to wyzwolenie fizyczne z niewoli rzymskiej, ale chodzi o to wyzwolenie ze śmierci, wyzwolenie od grzechu. I nagle oni później to diagnozują, ich serca zaczynają stawać się gorące, zaczynają po prostu widzieć, że tutaj chodzi o coś zupełnie większego, o coś, co mnie ab- absolutnie przekracza. To o to, do czego jestem stworzony, do czego jestem powołany i że żadne moje dociekanie, żadna moja teza, żaden mój jakiś ograniczony siłą rzeczy, bo jesteśmy tylko ludzi, pogląd na świat nie jest w stanie dosięgnąć nawet do pięt tego, co proponuje nam Chrystus.
Jaka przestrzeń, jaka wolność nagle się pojawia, że ta materia nie ogranicza mnie, ale jestem nawet wyzwolony z tej niewoli śmierci i mogę spojrzeć poza śmierć, tak jak my patrzymy w kontekście życia wiecznego. Że owszem, tutaj na ziemi jakiś czas żyjemy, ale nasza ojczyzna jest w niebie. Chrystus wyzwolił nas i wprowadza nas do tej radości życia wiecznego, którą każdemu i każdej z nas obiecuje, mówiąc o tym, że w domu Ojca jest mieszkań wiele. Jak to bardzo poszerza horyzonty, jak to bardzo mocno tworzy nadzieję i jak to bardzo mocno mobilizuje człowieka do tego, żeby szedł jeszcze dalej i pragnął jeszcze więcej. Skoro zacząłem od matematyki, to pozwólcie na jeszcze jeden przykład, taki przykład tego, że wszystko w nauce musi być wyliczone. Jeżeli coś nie pasuje do moich obliczeń, to znaczy, że tak się nie da. I powędrujmy tym razem nad brzeg Jeziora Galilejskiego. Pan Jezus przez cały czas naucza swoich słuchaczy, mówi im o pięknie Ewangelii, o Królestwie Bożym. Oni słuchają tak, że aż zapomnieli zjeść, a może nawet nic nie mieli do jedzenia. I kiedy Pan Jezus na nich patrzy, to w pewnym momencie lituje się i mówi do swoich apostołów: dajcie im jeść. Tak na marginesie oni tak po cichu chcieli się ich pozbyć, bo tylu ich było, zbliżała się noc. Panie Jezu, odpraw ich, niech sobie poszukają jakieś miejsce do spania. Takie ludzkie, takie nasze, no przecież co my z nimi zrobimy? No i kiedy tak popatrzyli na nich wszystkich, policzyli swoje oszczędności, to tak bardzo konkretnie ekonomia, prawda? No za dwieście denarów nie wystarczy, żebyśmy kupili chleba, żeby każdy z nich chociaż trochę mógł zjeść. No nie da się, Panie Jezu, koniec, matematyka, ekonomia, nie przekroczymy tego. I tu jest właśnie ten błąd, bo y, za chwilę podchodzi chłopiec, który ma kilka chlebów, kilka rybek i on je po prostu z miłości, sam też pewnie był głodny, ale ofiarowuje Panu Jezusowi. I Jezus przemienia te chleby, te ryby i karmi pięć tysięcy ludzi. Oni to pewnie jeszcze wspominali na drugi dzień, kiedy dojadali po tych spożywających tę tę przepyszną kolację, bo zostało jeszcze dwanaście koszów ułomków i nagle zobaczyli, że to jest coś, co zupełnie przekracza tą rzeczywistość matematyki, fizyki, ekonomii, że to jest coś dużo większego. I do tego zaprasza nas Pan Jezus. Dlatego człowiek, który idzie za Jezusem, odkrywa, że to, czego się uczy, co jest bardzo potrzebne i korzystne, w połączeniu z tym, że ofiarowuje swoje życie Panu Jezusowi i prosi Go o pomoc, wsparcie i nie boi się Jemu zaufać, nagle sprawia, że to wszystko nabiera zupełnie innego sensu. Może nie dostanę takiej obietnicy, zrobisz to, będziesz tym, osiągniesz taką czy nie inną korzyść, bo w perspektywie życia te sytuacje się zmieniają.
Jedyne, co obiecuje nam Jezus, to to, że gdy pójdziesz za Nim, to te wszystkie wydarzenia, te wszystkie twoje wysiłki będą przemienione, będą błogosławione i to twoje życie będzie spełnione. Do tego stopnia, że nie tylko ty będziesz odczuwał szczęście i doświadczał radości, która niemożliwa jest na tym ludzkim poziomie, ale co więcej, jeszcze tą radością i tym szczęściem będziesz się dzielił z innymi. Będziesz ich do mnie, mówi Pan Bóg, pociągał, żebyśmy po prostu wszyscy tworzyli to Królestwo Boże, budowali je tu na ziemi mocą własnego intelektu, własnej wiary, własnego wysiłku, po to, żeby później spotkać się na wieczne świętowanie życia wiecznego w domu Ojca. I przykładem takim, którym chciałbym wam zostawić na ten rok akademicki, jest święta Teresa od Dzieciątka Jezus. To ją dzisiaj wspominamy. I to jest niesamowite. Ona właśnie zawierzyła swoje życie Panu Jezusowi. Poszła za Jezusem, można powiedzieć, na całość. Wstąpiła do klasztoru karmelitańskiego. Długo nie żyła, zmarła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, mając zaledwie dwadzieścia cztery lata. Ale to jej życie było tak piękne, tak oddane Panu Jezusowi, że Kościół uznał ją za świętą, ale też uznał ją za doktora Kościoła. To jest taki tytuł przyznawany w Kościele bardzo niewielu. I ona jest takim samym doktorem Kościoła, jak chociażby święty Tomasz z Akwinu, który naprawdę zostawił nam całe księgi z filozofii, z teologii. Ta zwykła, młoda siostra zakonna karmelitanka, święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Polecam wam ją jako patronkę tego roku akademickiego, ale też polecam wam ją jako tę, która obiecała, że kiedy umrze, to jeszcze większych cudów będzie dokonywała w niebie dla tych, którzy będą prosić o łaski, niż tych cudów dokonywała na ziemi. I powiedziała, że właśnie będzie rozsypywać róże z góry, żeby właśnie ludzie zachwycili się miłością Boga do człowieka, uwierzyli tej miłości i poszli za Panem Bogiem na całość. Niech święta Teresa wyprasza nam potrzebne łaski, wyprasza nam chęć do nauki, do pracy, ale też wyprasza nam głęboką wiarę. Po co ta wiara? Po to, żeby kochać. A miłość, która wypływa z wiary, ona naprawdę przynosi spełnienie naszemu życiu. Amen.